Witam Państwa. W dzisiejszym filmiku trochę podsumujemy sobie to, o czym mówiliśmy w ostatnich paru filmikach, czyli powiemy, ile jest podziałów n elementów na k części. No ale z tego, co już się uczyliśmy, powinniśmy wiedzieć, że nie jest to sprawa prosta i to zależy. Od czego zależy? No między innymi zależy od tego, czy elementy chcą się dać podzielić, na przykład jak będziemy dzielić króliki na pasztety, no mogą stawiać opór. Ale zależy też od tego, czy elementy są rozróżnialne, czy nierozróżnialne oraz od tego, czy części są rozróżnialne, czy nierozróżnialne. I dlatego na tym pięknej tabelce mam cztery kratki i będę je teraz wypełniał i mówił, ile jest podziałów dla danego, dla danej kombinacji. No więc zacznijmy. W pierwszej kratce mam elementy rozróżnialne i części rozróżnialne. To są za elementy rozróżnialne. No u mnie standardowym przykładem są króliki. Króliki są rozróżnialne. Planety są rozróżnialne, muszelki są rozróżnialne, to są elementy rozróżnialne. No i akurat teraz jak chcę podzielić na rozróżnialne części, no to dostaniemy po prostu jakieś funkcje, które po prostu te n elementów mapują sobie na jakieś k elementów. Ok, u nas na, e, u nas możemy to zamodelować za pomocą muszelek. Znalazłem muszelki, już niosę. Muszelki. Mamy sobie jakiś zbiór muszelek i wybieramy sobie podzbiory. E, część muszelek pokolorujemy na jeden kolor, inny część, e, inną część muszelek pokolorujemy na drugi kolor. No i każdą musimy pokolorować, więc każdą jakoś na jakiś kolor przydzielamy, ale to, co jest ważne, to są różne, różne, różne kolory, tak? Na przykład czerwony, niebieski, zielony. Możemy o tym mówić, że króliki dzielimy po prostu, które króliki, yy, yy, z królików robimy pasztety, ale te pasztety już mamy przydzielone, w który dzień będziemy jeść. Ile w takim razie jest takich, yy, takich podziałów? Takich podziałów jest k do n. Tutaj warto zwrócić uwagę, że ja dopuszczam to, żeby te podziały, żeby te zbiory niektóre były puste. W k do n mamy dla każdego elementu po prostu k opcji, a zatem mamy k razy k razy k. No i między innymi może się zdarzyć, że wszystkim elementom przypiszemy ten sam kolor, czyli tak naprawdę dzielę te elementy na części, które mogą być puste. To zaznaczę tutaj pisząc, że te części są większe równe od zera. Może niech będzie tak. Co jak części są większe od zera, do tego za sekundę wrócę. Ale przejdźmy teraz do drugiej kratki. Mamy rozróżnialne elementy i nierozróżnialne części. Co to znaczy? To są po prostu pewne podziały zbioru.
I u nas na przykład dzieliliśmy sobie planety na galaktyki. Weźmy sobie dwie, te trzy planety, no i po prostu staramy się je podzielić, podzielić na dwie galaktyki. Powiedzmy, te dwie będą w jednej galaktyce, ta, ta trzecia będzie w drugiej galaktyce. Może jakoś je zaznaczę tutaj. Dam w prostokąty, żeby było jasne, że po prostu sobie podzieliłem, podzieliłem ten zbiór. Ile jest takich podziałów? No mówiliśmy o tym, że tych podziałów jest n nad k, druga liczba Stirlinga. No tylko tu jest oczywiście lekka niespójność, ponieważ to w ten sposób liczyliśmy podziały na części, które są niepuste. Czyli części są większe od zera. No dobrze, a jakbyśmy chcieli policzyć, ile jest podziałów n rozróżnialnych elementów na k nierozróżnialnych części, przy czym niektóre części mogą być puste, no to co byśmy zrobili? No skoro te części są nierozróżnialne, to ważne jest po prostu tylko ile tych pustych części jest. No i dopuszczamy, że, że ich jest parę, czyli tak naprawdę możemy podzielić ten zbiór na, na jedną część, na dwie części, na trzy części i tak dalej, i tak dalej. No ale mm, dzielimy na k części, których y, część może być pusta, a zatem będziemy mieć po prostu taką sumę i od zera do k n nad i druga liczba Stirlinga. To jest w sytuacji, w której dopuszczamy puste zbiory. No dobrze, wróćmy jeszcze tutaj wcześniej, bo nie powiedzieliśmy funkcję, powiedzieliśmy, że ile jest podziałów, kiedy, kiedy mamy, kiedy części mogą być puste, a kiedy ile jest podziałów, kiedy części nie mogą być puste. No do tego najwygodniej użyć po prostu właśnie tej liczby Stirlinga. To jest liczba podziałów n na k części, no ale tutaj nierozróżnialnych części, a tu potrzebujemy rozróżnialne części, no to po prostu możemy po podzieleniu n elementów na k części po prostu je przydzielić do tych różnych części, a zatem tych podziałów będziemy mieć n nad k, druga liczba Stirlinga, e, e, liczba Stirlinga drugiego rodzaju razy k silnia, to są, to jest właśnie to przydzielenie tych różnych części do różnych elementów. Czyli dzielimy paszte-, króliki na, na pasztety, na k pasztetów, na razie na nierozróżnialne części, no a potem przydzielamy, no dobra, to ten pasztet zrobimy jutro, ten pasztet zrobimy pojutrze i tak dalej, i tak dalej. No dobrze, to było cały czas o częściach, o elementach rozróżnialnych. Przejdźmy do elementów nierozróżnialnych. Jakie są elementy nierozróżnialne? No na przykład gołębie, na przykład kokosy, yy, yy, na przykład jakieś jedynki, jeżeli dzielimy liczbę n, to są yy, elementy nierozróżnialne. No to yy, pierwsza sytuacja. Mamy nierozróżnialne elementy, ale dzielimy na rozróżnialne części. Co dostaniemy? Dostaniemy kombinację z powtórzeniami.
Kombinacja z powtórzeniami, ale my bardziej mówiliśmy o tym po prostu jako o równaniu x jeden plus x dwa plus kropeczki plus xk jest równe n. Widzimy, że te zmienne są różne, ale dzielimy po prostu liczbę n, czyli dzielimy po prostu jakieś tam n gołębi. Jak sobie z tym radziliśmy? Oj, te gołębie, zawsze problem z tymi gołębiami, naprawdę. E, jak sobie dzieliliśmy? No, braliśmy sobie te gołębie i po prostu pomiędzy te gołębie wstawialiśmy sobie zapałki i w ten sposób dostawaliśmy podział tych nierozróżnialnych n gołębi na k części. Tutaj na przykład jak wstawię zapałki w ten sposób, to dostanę podział na jeden plus jeden plus trzy. Czyli jakbym dzielił na trzy części, dostałem dwie zapałki, dostaję podział. Ile takich podziałów było? No jeżeli dzieliliśmy na niepuste części, no to po prostu pomiędzy w, w n minus jeden miejsc pomiędzy tymi gołębiami wstawialiśmy k minus jeden zapałek, bo to nam wtedy podział na k. Ale jeżeli chcieliśmy, chcieliśmy dopuścić także puste, puste te części, to mieliśmy n plus k minus jeden po k minus jeden. Nie wiem, czy tu jeszcze widać, o może najpierw trochę wyżej. Większe równe zero, a tutaj większe od zera. No dobrze. No i została ostatnia, ostatnia część. Nierozróżnialne elementy dzielimy na nierozróżnialne części. E, I co to było? To były po prostu podziały liczby. Tak, i tutaj mówiliśmy o na przykład piramidzie z kokosów, e, czyli po prostu mieliśmy sobie te kolejne części e, i ważne jest było tylko to, znaczy te kolejne składniki tak naprawdę, i ważne było to, ile, ile, jakie, jakie składniki występują, czyli to na przykład był podział liczby cztery na dwa plus jeden plus jeden. To jest diagram Ferrersa, o tym też było w jednym filmiku. Ile jest w takim razie podziałów n elementów na... Już karetka przyjechała. Ile jest w takim razie podziałów n elementów na e, nierozróżnialnych elementów na k nierozróżnialnych części? Mówiliśmy, że jest to e, P K od n, to było nasze specjalne oznaczenie po prostu na liczbę tych podziałów e, i wtedy oczywiście te części były niepuste.
A jakbyśmy chcieli dopuścić puste części, to co musimy zrobić? No tak naprawdę musimy w takim razie podzielić tą liczbę na maksymalnie k części. A ile mamy sposobów zrobienia tego? No w filmiku pokazaliśmy, że tych sposobów jest P K od n plus k, czyli dokładnie tyle, co podziałów n plus k nierozróżnialnych elementów na k rozróżnia-, nierozróżnialnych elementów. Czy to jest przypadek, kiedy mamy, dopuszczamy puste zbiory. No i to tyle, to, pod, to tyle podsumowania.